Siemaneczko, cześć, witam was na kanale Paweł Agro Show. Jest dzisiaj ze mną Jula. Jula, powiesz cześć?
Cześć.
Jesteśmy dzisiaj pod sklepem Rolmech w Fajsławicach, ponieważ dzisiaj trzypek dostaje kilka nowych rzeczy. Będzie mały remoncik. No, nawet nie można nazwać tego remoncikiem. Po prostu trzeba było wymienić kilka rzeczy. W dalszej części odcinka dowiecie się, co dzisiaj będziemy robić. Zapraszam na oglądanie. No i już jesteśmy. To ten zakup cały. Zobaczcie, mamy tutaj akumulator 12V, 120 A bodajże. Także jest taki mocniejszy akumulator zaposki. Nigdy nie miałem w ciągniku pojedynczego akumulatora, zawsze były to dwie szóstki. Pierwszy raz zakupiłem, bo też tak jest przystosowane tam w tym trzypeku pod jeden, już nie chciałem kupywać tego mostka. No i powiedzcie się w komentarzach, jak będzie lepiej, czy to jedna dwunastka taka mocniejsza, czy dwie szóstki jednak będzie robić lepszą robotę w takim ciągniku. I tutaj zobaczcie, taki oto komin dostał trzypek. Ciekawi mnie, jak to będzie się sprawować. Powinien być w dłużej kabiny. No cena to 70 zł za ten komin, to jest naprawdę śmieszne. Nie wiem, czy on coś będzie wart. Chciałem kupić łańcuchy boczne dwa, ale tylko z tych masywniejszych mieli jeden. A mieli takie słabsze, więc nie chciałem już tych słabszych. Na razie tam na szybko do wymiany jest jeden i go wymienimy, a może będzie dostawa, bo powiem wam, no ciekawie wygląda ten łańcuch za 4 dyszki. No taki dość masywny. A tutaj mamy kolanko wydechu, bo tam w trzypeku... Oj, trochę się machnąłem z tym kolankiem. Wiecie czemu? Bo w trzypeku zauważyłem, że mi syczy troszkę i dym wychodzi tutaj pod spodem, nie? I tak stwierdziłem, że kupię już nowe kolanko, bo myślałem, że po prostu przepaliło go, dziura jest. A co się okazało, że w nowym fabrycznie jest dziura. Pan mi wytłumaczył w sklepie, że ta dziura jest po to, żeby woda, która się naleje przez wierzch kominu, mogła sobie spłynąć i nie poszła nam na cylindry. Nie wiem, czy to prawda, czy to nieprawda. No i teraz tak zobaczę jeszcze, ocenię tam po kolanko. Nie wiem, czy jest sens wymieniać na nowe, bo tam te szpilki w kolektorze wylotowym no nie wyglądają zbyt ciekawie, więc zaraz ciągnik stoi w garażu, muszę włożyć ten akumulator i wyjadę i pobawimy się z tą drobną naprawą, z wymianą rury wydechowej i tego łańcucha bocznego. No i trzeba ten pierwszy akumulator założyć. Trzypek w garażu sobie stoi bez akumulatora. Obok 30.
Powiem wam, przez to, że nie ma tu drzwi ani żadnych otwieranej tej chociaż połówki, no z tej strony jest instalacja, także jest utrudnione tam wtaskać ten akumulator. No i tu chyba będzie mi trudno nagrywać i wkładać to, bo jest no niby to dwunastka. O kurczę, ale trochę on waży, wiecie co? Tu i tak w garażu jest ciemno, niewiele by było widać. Włożę ten akumulator i podłączę, czyszczę pierwsze tlemy jeszcze, bo niby to nowe, ale takie trochę są coś nie działa. I zobaczymy się po krótkiej przerwie. Proszę, mam tutaj założony już akumulator. No faktycznie idealnie pasuje do tej skrzynki. Obczyszczone tlemy zostały na wierzch. Nie wiem, czy to fachowo, czy nie fachowo. Położyłem lekką warstwę smaru. Tylko na wierzch, nie tam pod tlemę, bo słyszałem, że niektórzy nawet pod tlemę dają. Tlemy były obczyszczone tylko i tutaj, nie wiem, czy będzie widać, jest delikatnie przesmarowane po wierzchu. Słyszałem, że wazelina jest jeszcze lepsza. No ale ja tego nie mam, zwykłym smarem. Zesmarowałem i zaraz zrobimy odpalanie, jak działa akumulator. Dobra, zobaczymy, jak trzypek odpali. Widzieliście, zapalił idealnie. Ostrzałem.
Opowiem wam historię z mego życia, mały epizod wyjdzie dziś z ukrycia. Cztery kobiety, które wiele dla mnie znaczą. Odkrywam karty, niech wszyscy to zobaczą. Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie. To jest teraz trendy, to jest teraz w modzie. Cztery osiemnastki tylko w mojej furze lubią być na dole.
No i tak, mamy kominek zamontowany, wystaje sporo powyżej, jak widać, kabiny. Wydaje mi się, że jest ciszej trochę w środku. Jak ten komin, no, jest taki dłuższy. Co tutaj było robione, bo wszystkiego nie udało mi się nagrać, złapał mnie deszcz. Wiecie, jaka teraz jest pogoda na Lubelszczyźnie, to jest masakra, po prostu jeszcze trochę chyba powódź będzie. Spróbowałem pierwsze założyć na to stare kolanko. No bo dziurka i tak jest. A szpilki wyglądały bardzo w ciulowym stanie. Bałem się, że się pourywają. Nie wiem, czy coś tu widać, teraz są nowiutkie, mosiężne, ładne założone. Ale kiedy założyłem na to kolanko, tutaj u góry, stary tłumik był luźno i on trochę odkształcił to kolanko. Przykręciłem komin i bokiem uciekały spaliny, więc stwierdziłem, co ma być, to będzie. Szpilki poszły na siłę, wykręciły się z kolektoru. No i poszło już nowe kolanko, skoro było kupione, to zostało założone, tak jak widzicie. I podkładeczka poszła nowa. Także trzypek ma bardzo fajny kominek, podoba mi się, powiem wam, ten komin. Do garażu wchodzi tak na styk, z 5 cm jest luzu. Mocowanie jest takie, to od opryskiwacza chyba jest, nie wiem, ale na pewno jest dużo fajniejsze niż to, co było w poprzednim, ten drut nagwintowany z tą kawałkiem blachy. Komin, jak widać, nie drgnie nawet, nie rusza się. On tutaj w środku sobie z czasem, nie wiem, zaśniedzieje czy zardzewieje, jak to się mówi, i powinno być gicior, aby tylko nie pojechać nim tutaj, bo pod tą belką już w tym akurat garażu nie przejdzie ten komin, trzeba było go skracać, a szkoda mi go na razie, bo fajnie to naprawdę wygląda. Taki oto komin. No niestety przez ten deszcz nie udało się już wymienić łańcucha. Chodzi o ten głównie, bo tutaj jest uszkodzony, ale będą dwa nowe. Zastanawiałem się jeszcze nad odciągami i w sumie nie wiem, co byłoby lepsze, czy porządne łańcuchy, czy odciągi. Może wy doradzicie mi, co będzie lepiej założyć do 3PK, odciągi czy porządne łańcuchy. Także no w tym odcinku niestety, ale będzie tylko na tyle, bo już nie uda mi się dzisiaj nic więcej nagrać. Żegnam się z wami. Do zobaczenia w następnym odcinku. Jeśli film się spodobał, pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, zostawcie subika, bo to motywuje do następnych odcinków. A na pewno będą się teraz pojawiać częściej odcinki z trzypekiem w roli głównej, bo jest to Jak z ostatniego filmu wiecie, nowy nabytek. A tutaj 30, kto jeszcze nie widział. Dobra, narka, trzymajcie się.